Okej, halleluja. Kontynuujemy dalej kazanie. To już będzie sześćdziesiąt trzy, o ile się nie mylę. Coś koło tego, ale tu już nie chodzi o numery, chodzi o, o, o temat. Kontynuujemy, kontynuujemy temat chodzenia w prawdzie. I yy, mówiłem, skończyłem na, na tym świadectwie, która, które, które yy, powiedziała ta starsza kobieta i było ewidentną rzeczą, że Bóg ją dotknął, było ewidentną rzeczą, że, że przyjęła Bożą łaskę yy, i, i chwała Bogu za to. Kiedy my głosimy, odpowiedzialność jest po drugiej stronie, czy ktoś odpowie na to, czy nie, nie zareaguje. Ja byłem w takich sytuacjach, <laughs> że po prostu nie zostałem przyjęty. Wiem, musiałem zrobić to, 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 co, to, co powiedział Pan Jezus. Zrzucić proch z, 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 moich, z moich stóp i pójść dalej. I pójść w inne miejsce. I było mi przykro, że musiałem to zrobić. Wyszliśmy, musieliśmy z żoną wyjść z miasta, w którym mieszkaliśmy i zrobiliśmy to przed Bogiem, że strzepnęliśmy na rynku w mieście tym, nie podam nazwy specjalnie, strzepnęliśmy kurz, bo nie czuliśmy wsparcia od wierzących, od, od braci i sióstr, którzy no, niejednokrotnie później z płaczem przepraszali i mówili. Ja osobiście nie jestem w takim miejscu, żeby mam się ludziom podobać. Nie chcę się ludziom podobać. Ja chcę się podobać przede wszystkim Bogu. Chcę się ludziom podobać. Znaczy, ja nie chcę żyć w jakiejś niezgodzie, w jakimś, jakimś ciągłym, y, upiornym y, zmaganiu i, i trudzie przed ludźmi, ale, ale, y, ale jeżeli, jeżeli czuję się nieprzyjęty, to ja to wiem. Każdy, jeżeli byłeś odrzucony w swoim życiu, jeżeli ktoś cię nie chciał, ktoś cię nie, nie, nie przyjął, a już jak cię nie przyjął ze względu na Boga, yy, po prostu na, na to, że głosisz słowo, albo nie przyjął służby twojej, albo nie przyjął, nie przyjął ciebie po prostu, to, to poczujesz to i jak tego nie nazwiesz, to będziesz stajesz się sługą, yy, yy, żeby tylko jakoś się ludziom przypodobać, ale nie musisz. To nie jest chodzenie w prawdzie. Jeżeli jesteś powołany do Bożych dzieł, to masz głosić słowo, jeśli cię wysłuchają, idź dalej, idź dalej. I nie chcę tego osądzać, nie chcę tego mówić, Biblia y, y, nie, nie jest to ten temat, y, y, ale, ale mamy iść za Jezusem i być prowadzeni przez Niego. Czytamy, że Pan Jezus powiedział mu o sobie: jestem drogą, prawdą i życiem. Nie poznasz prawdy, jeżeli nie staniesz na drodze. Musisz się narodzić, musisz przyjąć Jezusa do swojego serca, zaprosić Go, wyznać grzechy i powiedzieć, y, powiedzieć prze, przepraszam, pokutuję, od, czyli pokutuję, czyli odwracam się od, od swoich grzechów, idę za Bogiem. Bo tak naprawdę nie ma lżejszych i, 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 i yy, jakichś cięższych grzechów. Wszystkie, jakikolwiek grzech nas, nas, nas yy, od Boga yy, yy, tamuje, nas zagradza, odgradza, oddziela. I jeżeli go wyznamy, łamany, łamana jest ta bariera i stajesz się z nieprzyjaciela Boga, stajesz się Jego przyjacielem, stajesz się Jego dzieckiem. Nie należysz do diabła, do świata, należysz do Boga. Słowo eklezja, czyli kościół po grecku, znaczy wywołani, zawołani ze świata. Jeżeli słyszysz dzisiaj głos, wyjdź ze świata, wyjdź i pójdź za Jezusem, przyjmij ten głos, pójdź za Jezusem, a On cię poprowadzi, On ci wskaże drogę, bo On jest drogą. Jak już będziesz szedł tą drogą, czytamy, że Pan Jezus powiedział sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. I yy, yy, życie w prawdzie kosztuje. Życie w prawdzie kosztuje właśnie pokutę. Pokutę, czyli zmianę myślenia. Metanoja po grecku, słowo yy, metanoja znaczy pokuta, czyli za, zmiana myślenia. Już nie nazywam według swoich de- definicji yy, rzeczy, które, które widzę, które rozumiałem po swojemu. Ja zaczynam szukać Bożych definicji. I przez jakiś czas wcześniej mówiliśmy dużo, <laughs> nie wiem, bardzo długi czas mówiliśmy na, na, na temat tego, że jesteśmy gliną, którą Bóg wziął. Glina sama w sobie jest nic nie warta, dopóki nie, nie weźmie, będzie wzięta, wyrobiona, zarobiona, a potem y, z niej się nie, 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 nie zbuduje pięknego naczynia, nie, nie, nie zrobi pięknego naczynia. Wtedy zaczyna być użyteczna. I tak jak kiedyś mówiliśmy w liście do Koryntian, czytamy, że, że yy, yy, <clears throat> żyjemy nie dla naczynia, nie dla siebie, a dla, dla skarbu, który, jest, który Bóg nas wlewa. Skarb to jest właśnie to życie. I żeby ono mogło błyszczeć w nas, to nie jest kwestia jednej modlitwy, to jest chodzenie w prawdzie. Ludzie myślą, że nagrzeszą, nagrzeszą, zrobią coś tam, coś tam, żyją po swojemu, a potem pomodlą się i już będę świecił dla Boga. Świecenie dla Boga zaczyna się w momencie, kiedy ty zaczynasz żyć z Nim blisko. Ok? I chodzić, a to, a życie zaczyna się chodzeniem w prawdzie. I tak jak kiedyś, yy, myślę, to jest piękne porównanie. Pamiętamy, że, że Abraham, kiedy, kiedy jeszcze nie miał dzieci, starał się o dziecko i nie mógł, nie mógł go mieć, a Bóg powiedział do niego: wyjdź przed namiot, popatrz na gwiazdy, spróbuj je policzyć, jeżeli zdołasz, tyle będziesz miał dzieci, tyle będzie, takie będzie twoje, twoje yy, yy, <clears throat> będziesz miał tyle dzieci, będzie taka wielka twoja rodzina. I yy, to jest niesamowite. Czasami wystarczy, wystarczy wyjść i zobaczysz, że, że to, co Bóg zrobi, jest ładniejsze od tego, co, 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 co człowiek może uczynić. Yy, I yy, jeżeli tak jest, zobaczmy, gwiazdy odbijają światło słoneczne, światło, światło słońca albo yy, Jak, jak jest jakaś inna galaktyka, to, to innego, innego, innego źródła światła. I yy, jedne są jaśniejsze, drugie są ciemniejsze. Jak to jest, że nie wszystkie się tym samym blaskiem świecą? Jak to jest, że nie wszyscy chrześcijanie wydają dobre świadectwo? Jak to jest, że, że <clears throat> nie, nie, nie zawsze możemy świecić? Właśnie przez to nie świecimy tak, jak powinniśmy świecić. Właśnie przez to, że nie żyjemy w prawdzie. Jak, jak żyjesz w prawdzie, yy, zaczynasz, zaczniesz świecić Bożym blaskiem. I jakiekolwiek by nie były zarzuty przeciwko tobie, jeżeli je wyznałeś przed Bogiem, jeżeli uregulowałeś sprawy z ludźmi, jeżeli wyznałeś, to jesteś oczyszczony i Bóg zaczyna się tobą chwalić. Bóg, Boże światło zaczyna w tobie, w tobie się rozprzestrzeniać. Droga, chodzenie w prawdzie jest y, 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 po prostu ma swoją cenę, jak również i y, y, ma swoją, y, y, ma swoje uzależnienie. W tym sensie, jeżeli, jeżeli zaczynasz, jeżeli zaczynasz chodzić w prawdzie, chcesz chodzić w prawdzie, zaczynasz y, swoją zależność od Boga i zaczynasz być posłuszny Bogu. osiem, trzydzieści jeden i trzydzieści dwa werset Ewangelii Jana mówi, często jest cytowana jedna część tego wersetu, że, że prawda was wyswobodzi, ale, ale Pan Jezus mówi tam, jeśli wytrwacie w swoim moim prawdziwie uczniami moim będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Więc prawda daje ci wolność, żeby, żeby świecić Bożym blaskiem. Żebyś, żebyś, żebyś nie mówił już o sobie, ale o Bogu, który działa w twoim życiu. I y, y, cena jest do zapłacenia. Cena jest największa do zapłacenia, że musisz umrzeć dla siebie, umrzeć dla, dla tego, co ty uważasz za dobre, co świat uważa za dobre. My się często świadomie, podświadomie kierujemy tym, co widzimy, bo w telewizji powiedzieli, bo pokazali, bo teraz trzeba mieć to czy tamto, musisz kupić najlepsze auto, musisz mieć to czy tamto, wyglądać tak albo inaczej. E, jednak, jednak jeżeli chodzisz z Bogiem, zaczynasz widzieć, za, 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 zaczynane są, z, z, wykazane są rzeczy, które są właściwe. Amen, które, które są absolutnie Boże i żyjesz na Bożych standardach. Yy, bynajmniej nie tylko Nowy Testament mówi o, o tym, żeby chodzić w prawdzie. Ja chciałem po, powiedzieć, yy, yy, przytoczyć słowa z Psalmu sto dziewiętnastego. Wiecie, taki straszny psalm, bo najdłuższy, bo ma aż tam sto sześćdziesiąt parę wersetów yy, i wielu chrześcijan szybko, szybko go prze, przeczyta, nie patrząc na to. Nie, nie, nie patrzymy na to. Nieważne, ja nie, nie, nie chcę mówić przeciwko komukolwiek, ale wiem, że ten psalm wielu ludzi straszy, bo jest taki ciężki, bo jest taki długi. My nauczeni jesteśmy wszystko mieć instant. Wkładasz, zaparzasz kawę, już jest. Wszystko ma być już, teraz i dla mnie.
Ale, ale chodzenie w prawdzie wymaga, wymaga poświęcenia, oddania się. Zaczyna służyć temu Słowu, zaczyna służyć Duchowi Świętemu, żeby być prowadzony przez Ducha Świętego, zaczyna, zaczyna służyć Bogu, a to nie jest taki pstryk. Nic się nie dzieje pstryk. Droga na skróty y, jest w, y, w, y, w Królestwie Bożym y, wyłapywana i natychmiast i musisz wrócić do miejsca, gdzie nie będziesz robił skrótów, gdzie nie będziesz robiła y, po swojemu, ale według normy Bożej. I, i tak czytamy w sto, w sto dziewiętnastym psalmie takie słowa. Y, y, piękny psalm, wspaniały psalm, polecam. Y, y, uczyłem pamięć Bożego Słowa, a jak zaczniesz od tego psalmu, uu, będzie ostro. Y, będzie pięknie. I y, czytamy, czytamy tutaj takie słowa. Y, w sto dziewiętnastym psalmie czytamy słowa. Proszę, tutaj widzowie przyszli. Chodź do mnie, chodź.